To, że my nie mamy karnetów, nie znaczy, że nie jesteśmy wiernymi kibicami. W środowisku kibicowskim Pogoni Szczecin wrze. To pokłosie słów Alexa Haditaghiego, który przy okazji dystrybucji biletów na finał Pucharu Polski stwierdził, że kibice, którzy nie posiadają karnetów, nie są prawdziwymi fanami Portowców. W niedzielę miał ruszyć trzeci etap sprzedaży biletów na finał Pucharu Polski, ale biletów nie ma. Na profilu Pogoni Szczecin na platformie X pojawiła się jednak informacja, że bilety zostały wyprzedane. Pierwszeństwo w zakupie mieli posiadacze karnetów i voucherów, ale według kibiców dostępnych powinno być jeszcze około tysiąca biletów. Przed kasami Pogoni Szczecin ustawiła się spora kolejka, aby wyjaśnić tę sytuację. Tak oto relacjonuje całą sprawę jeden z sympatyków ekipy Portowców. Stałem od północy. Dowiedzieliśmy się jakąś godzinę temu, że biletów nie ma. Pomimo tego, że w ogóle się to nie spina z jakimikolwiek obliczeniami na temat tego, ile biletów powinno być dostępnych. Tych biletów powinno być przynajmniej jeszcze z tysiąc. Mam nadzieję, że uda nam się dostać te bilety. Zdążymy wszyscy pojechać do tej Warszawy. Mam nadzieję, że ktoś tu wyjdzie i nam te bilety sprzeda, powiedział najwyraźniej oddany kibic Pogoni. Nikt się do tej pory nie pojawił? Pytała reporterka Radia Szczecin. Czekamy na cud tak naprawdę. Wszyscy tu zgromadzeni, padła odpowiedź. Chcielibyśmy się dowiedzieć, dlaczego nie ma tych biletów i komu one zostały rozdane. Bilety były dostępne dla karnetowiczów, którzy wykupują karnety, plus dla osób, które wykupują vouchery. To, że my nie mamy karnetów, nie znaczy, że nie jesteśmy wiernymi kibicami, podkreślały osoby stojące w kolejce. Finał Pucharu Polski odbędzie się na Stadionie Narodowym w Warszawie drugiego maja, a Pogoń zmierzy się z Legią Warszawa.